Policjanci zabijają uzbrojonego mężczyznę na wózku inwalidzkim. To tragiczne zdarzenie zostało nagrane przez przechodniów i przedstawia dwudziestoośmiolatka, który ginie w deszczu kul wystrzelonych przez policjantów. Jeśli chcecie zobaczyć pełną wersję tego nagrania, zapraszamy na naszą stronę tomonews kropka net. Według policji Jeremy McDole wystrzelił kilka razy w powietrze, a także strzelił sobie w nogę przed przyjazdem funkcjonariuszy. Policjanci otworzyli ogień, bo jak twierdzą, McDole sięgał po broń. Jednak rodzina mężczyzny otwarcie pyta, dlaczego nie użyto na nim paralizatora, zamiast od razu zabijać mężczyznę. Lokalny aktywista Keith James, który działa przeciwko brutalności policji, tym razem opowiedział się po stronie policjantów. W dwa tysiące piątym roku McDole został postrzelony w plecy i od tamtej pory poruszał się na wózku. Po strzelaninie jego ciało leżało na drodze przez kilka godzin.